Panie, w obliczu bezkresu rozświetlającego się nieba i obietnicy nowego dnia, moje serce przepełnia wdzięczność i uwielbienie dla Ciebie. Kontempluję piękno stworzenia, cichy szmer wiatru i przebudzenie życia wokół mnie i w każdym szczególe rozpoznaję Twoją potężną i twórczą rękę. Z każdym świtem odnawia się Twoje miłosierdzie, niezmierzony dar, który napełnia moją duszę nadzieją i radością. W ciszy poranka, zanim ogarnie mnie zgiełk dnia, szukam Twojej obecności z pokorą i oddaniem. Uznaję, że moja siła i kierunek pochodzą od Ciebie, Stwórcy nieba i ziemi, Pana mojego życia. Ten nowy dzień jest cennym darem, okazją do kochania, uczenia się, wzrastania i służenia i całkowicie oddaję go w Twoje ręce. Świat na zewnątrz może prezentować się ze swoimi wyzwaniami i niepewnościami, ale moja wiara i nadzieja są zakotwiczone w Tobie, o Boże. Wiem, że pośród burz Ty jesteś moim bezpiecznym schronieniem, niezachwianą skałą, która mnie podtrzymuje. Twoja łaska mnie otacza, Twoja miłość mnie prowadzi, a Twój pokój uspokaja burzę mojej duszy. Tego ranka otwieram się, aby przyjąć Twoją mądrość i wskazówki, prosząc, abyś rozświetlił moje kroki i prowadził moje decyzje. Daj mi rozeznanie, by rozpoznać Twoją wolę i siłę, by podążać za nią z odwagą i wiernością. Niech każde działanie, słowo i myśl będą odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojej chwały. Uznaję, Panie, że w Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję. Ty jesteś źródłem mojej radości, powodem mojej nadziei i esencją mojego życia. Niech dzisiaj będę mógł żyć pełnią, ciesząc się każdą chwilą i dziękując za każde błogosławieństwo, które na mnie zsyłasz. Niech moje serce będzie świątynią uwielbienia, a moje życie świadectwem Twojej mocy i Twojej łaski. Otwieram teraz moje serce, by zjednoczyć się z Wami w modlitwie. Niech wszyscy razem oddamy nasze życie Bogu, uznając Go za fundament wszystkiego i źródło naszego prawdziwego szczęścia. Niech Boża obecność nas ogarnie, przynosząc pokój, pocieszenie i nadzieję nam wszystkim. Niech zaufamy mocy Boga, by przemienić każdy aspekt naszego życia i doświadczyć pełni, którą On dla nas przygotował. Przyłącz się do nas w tej modlitwie i poczuj, jak Boża miłość Cię obejmuje. Ukochany Ojcze, Stwórco Wszechświata, Boże miłości i miłosierdzia, padamy przed Tobą z wdzięcznym i pełnym nadziei sercem. Uznajemy Twoją wielkość i majestat, Twoją suwerenność nad wszystkim. Ty jesteś początkiem i końcem, alfą i omegą, i w Twoich rękach spoczywa moc, by przemienić niemożliwe w możliwe. Tego poranka wołamy do Ciebie z pokorą i oddaniem, szukając Twojej obecności i Twojego kierownictwa. Świat przedstawia się nam ze swoimi złożonościami i wyzwaniami, ale wiem, że w Tobie znajdujemy odpowiedź na wszystkie nasze potrzeby.
Ten nowy dzień jest okazją do nowego początku, szansą na odnowienie naszych nadziei i zbliżenie się do Ciebie. Panie, niech ta poranna modlitwa będzie bramą do Twojej obecności w naszym życiu. Niech każde wypowiedziane słowo będzie ziarnem wiary zasianym w naszych sercach, kiełkującym w owoce nadziei, miłości i pokoju. Niech Twoje światło rozjaśnia nasze ścieżki, prowadząc nas w każdym kroku, w każdej decyzji i w każdej interakcji. Panie, dzisiaj wołam o błogosławioną modlitwę poranną, by rozpocząć dzień. Niech to nie będzie tylko kolejny dzień, ale dzień wypełniony Twoją łaską i Twoim zaopatrzeniem. Niech Twój Duch Święty nas otoczy, obdarzając nas mądrością, rozeznaniem i siłą, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, które się pojawi. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Proszę Cię, mój Boże, abyś otoczył ten dzień Twoją ochroną. Wybaw nas od wszelkiego zła, wszelkiego niebezpieczeństwa i od wszelkich ognistych strzał wroga. Niech Twoja zbroja nas otoczy, wzmacniając nas w każdej bitwie i dając nam zdolność do pokonywania każdej przeszkody. Niech Twoja obecność będzie naszym stałym towarzystwem, prowadząc nas i chroniąc w każdej chwili. Panie, proszę Cię, pobłogosław każdego z moich braci i sióstr, którzy słuchają tej modlitwy. Niech każde serce zostanie dotknięte Twoją łaską, a każda potrzeba zaspokojona przez Twoje zaopatrzenie. Niech ci, którzy są w bólu, znajdą pocieszenie, ci, którzy są w zwątpieniu, znajdą jasność, a ci, którzy są w rozpaczy, znajdą w Tobie nadzieję. Wołam do Ciebie, Boże, abyś odnawiał nasze siły każdego nowego poranka. Niech Twój duch nas podnosi, dając nam zdolność do przeżywania każdego dnia z pasją i celem. Niech nie tracimy wiary w przeciwnościach, ale trzymajmy się Twojego słowa, które jest lampą dla naszych stóp i światłem dla naszej ścieżki. Niech Twoja łaska nas wzmacnia, niech Twoja miłość nas inspiruje, a Twój pokój nas uspokaja. Niech odzwierciedlamy Twoje światło w każdym zakątku ziemi, niosąc przesłanie nadziei i zbawienia wszystkim, którzy staną na naszej drodze. Niech Twoje imię będzie uwielbione w naszym życiu i niech będziemy narzędziami Twojej woli na ziemi. Panie, proszę, ześlij na nas Twoje namaszczenie i napełnij nas Twoim Duchem Świętym. Niech będziemy świadkami Twojej mocy i Twojej chwały, manifestując owoce Twojego Ducha w naszym życiu. Niech każde działanie, słowo i myśl będą odzwierciedleniem Twojej miłości i Twojej dobroci. Niech nasze życie będzie nieustanną modlitwą, pieśnią uwielbienia dla Ciebie. Oświadczam, że to jest dzień zwycięstwa, dzień osiągnięć i dzień postępów we wszystkich dziedzinach naszego życia.
Niech bariery zostaną obalone, niech drzwi się otworzą i niech cuda zdarzą się w naszych domach i w naszych rodzinach. Niech Twoje zaopatrzenie obfituje na naszych stołach i niech Twoje uzdrowienie dotrze do wszystkich, którzy są chorzy. Rozkazuję, aby ciemność została rozproszona, a światło zaświeciło nad każdym z nas. Niech wszelki strach i wszelki niepokój zostaną zastąpione pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech radość Pańska będzie naszą siłą, a nadzieja naszą kotwicą pośród burz życia. Oświadczam, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga Najwyższego i że Twoja łaska towarzyszy nam na każdym kroku drogi. Niech Twoja łaska będzie naszą ochroną, a Twoja miłość naszą inspiracją. Niech będziemy mogli przeżywać ten dzień z odwagą, wiarą i ufnością, wiedząc, że Pan jest z nami w każdej chwili. Panie, niech Twoja obecność będzie stała w naszym życiu. Niech poczujemy Twoje objęcie, usłyszymy Twój głos i doświadczymy Twojej chwały w każdej chwili. Niech ten dzień będzie dniem błogosławieństw, dniem zwycięstw i dniem cudów. Niech nasze życie będzie świadectwem Twojej miłości i Twojej wierności. Niech Twoja dobroć i miłosierdzie podążają za nami przez wszystkie dni naszego życia. Niech będziemy wdzięczni za każde błogosławieństwo, które otrzymujemy, i niech będziemy narzędziami Twojej miłości na ziemi. Niech Twój pokój króluje w naszych sercach i niech Twoje światło świeci w naszym życiu, aby wszyscy widzieli Twoją miłość przez nas. Potwierdzam, że uzdrowienie już dokonuje się w każdej dziedzinie naszego życia. Niech zdrowie zostanie przywrócone, niech zaopatrzenie finansowe płynie obficie i niech relacje zostaną uzdrowione. Niech nadzieja odrodzi się w naszych sercach i niech radość będzie naszym znakiem rozpoznawczym tego dnia. Wyobraź sobie teraz, każdy z Was, żywą wodę Ducha Świętego tryskającą na wasze życie. Poczuj tę rzekę uzdrowienia, nadziei i odnowy, oczyszczającą każdą ranę, uzdrawiającą każdą sferę Twojego życia. Pozwól tej rzece, by Cię obmyła, oczyściła i dała moc do przeżycia celu, który Bóg dla Ciebie ma. Poczuj, jak drzwi się otwierają, jak rzeki obfitości tryskają na Twoje życie. Zobacz siebie wolnego od wszelkiego niepokoju i strachu, zastąpionego pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Pozwól sobie poczuć tę boską siłę, pewność, że Bóg kontroluje wszystko i że On poprowadzi cię na każdym kroku. Potwierdzam, że zwycięstwo zostało już odniesione i że jesteśmy więcej niż zwycięzcami przez tego, który nas umiłował. Niech każdy z nas poczuje odnowę, siłę i pokój, które pochodzą z góry. Niech ten dzień będzie naznaczony łaską Bożą i niech każdy z nas doświadczy pełni Jego łaski. Podziel się tą modlitwą z innymi, zanieś nadzieję i miłość Boga tym, którzy tego potrzebują.
Niech wszyscy doświadczą uzdrowienia i mocy Boga w swoim życiu. Szukaj Boga w modlitwie, rozważaj Jego słowo i praktykuj wdzięczność. Pamiętaj, że wiara bez uczynków jest martwa, więc uzupełnij swoją wiarę działaniami. Niech ten dzień będzie błogosławiony, wypełniony obecnością Boga w każdej chwili. Niech Jego łaska nas wspiera, Jego miłość nas inspiruje, a Jego pokój nas strzeże. Amen. Panie, niech Twoja obecność nadal działa w naszym życiu, uzdrawiając, lecząca, zaopatrując i przemieniając każdą sferę potrzeb. Niech przeżywamy każdy dzień z wdzięcznością, wiarą i nadzieją, wiedząc, że Pan jest wierny, aby wypełnić to, co obiecał. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie, dziś i na wieki. Amen.